This was a triumph. I'm making a note here, huge success. It's hard to overstate.
Siema, jestem Kosky.
A ja jestem treszczu i kurwa jebany gadu. Ale nie.
A więc w naszej serii występuję ja, Treszczu i kurwa jebany gadu.
Nie. Jak rozwalisz tego klocka pode mną, to cię zabiję. <laughs> Wiedziałem, że chcesz to zrobić. Pokopałem trochę kobla.
Ile go wykopałeś?
Nie wiem, gdzieś z 5 staków, może mniej.
Posz ty w mordę.
Tak, zostawiłem serwa na całą noc.
Dobra.
Kosky, wiesz kto wbił?
To.
Dziam, dziam, dziam na gadu.
A, dziam, dziam, dziam na gadu wbił. Okej. To masz pecha. Bo teraz...
Wiem, bo zrobiłem z tego takiego dziam dziama, zrobiłem sobie nie przeszkadzać. <laughs>
Bardzo dobrze. A więc tak, Treszczu. Weź sobie tego twojego głupiego kobla i kopiesz się tam do tej dziury, do tego monster spawnera, do tego spawnera monster, do monster spawnera, spawnera monster.
Co? Raz, dwa, trzy, cztery.
A ja idę...
Nie, nie ci dzięki. Jak ja tam mam zeskoczyć i nie zabić się? Ja mam tylko pół HP.
Cholera wie.
To wiesz co, ja ci dam na razie mojego kobla i się rzucę. Znaczy... Kurde, jak to zrobić? Spróbuję tam zeskoczyć. Mu, nie! Nie! 5 staków kobla, proszę się jebać przez laga.
Ty debilu.
Przez laga, moja wina? Ej, nie zrespiłem się poza tym.
No to 5 staków kobla poszło.
Ja nie kopię kobla. Ja nie kopię kobla. Ała. Wiesz, ile ty drewna zostawiłeś?
Treszczu.
Co?
I hate ya.
Nie, nie, I hate this server, tym bardziej, że ja go hostuję. O! Wiesz co, to jednak moja wina. Przesłałem filmik.
Ty.
Wykopię stack kobla i idę.
5. 5! 5 staków!
Jeden stack wykopię. No sorry bro.
5!
Sorry bro, ale już dwa odcinki kopałem cały czas ja.
Mam to w dupie. Po co go nosiłeś przy sobie, idioto?
Kazałeś mi go wziąć i przyjść. Czyli to twoja wina.
Nie.
<laughs> Nasza.
O, świnia i ten. To mi. Melony!
Sprawdziliśmy w ogóle, o której godzinie zaczęliśmy nagrywać.
Spokojnie zostawiłem na ten, na zrobienie. Nasionek.
Wiesz co? Wziąłem staka netherracka i tak sobie poradzę.
Muszę.
Weź później rozkop tamtą kulę, co zostało z niej połowa kuli, bo to już jest sam glowstone i ją rozkop.
Nie chcę.
Później.
Chodź mordę. Fuck, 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 fuck. Nie mam tu glowstone'a, nie mam dojścia. Aaaa! Pomocy. O, tam jest... Ile żelastwa.
Skaczę do ciebie.
Nie, ty debilu.
<laughs> Znaczy ja też glowstone'a nie mam, co się z nim stało całym?
No, tak jakby, no...
Ty gnoju, zbudowałeś z niego most, idioto!
<laughs>
No nie!
Ale przynajmniej jest jasno.
Ale na tym jednym kawałku mostu. Nie ma, zostawię cię tam, idę sobie. Idę tam, gdzie jest glowstone.
Pis.
Idę, wiesz co, wykopię trochę glowstone'a i mnie do ciebie tepnij.
Nie ma.
No to do ciebie zeskoczę. Najwyżej.
Nie ma.
Ej, mam pełne HP.
Ja też.
I pełne ten jedzenie.
Żarcie. Ja też. Dawaj dirta, gnoju.
Nie mam.
Nie mówię do ciebie.
Ty masz pełno dirta.
No przecież nie mówiłem do ciebie, tylko mówiłem do mostu. Jak mi tu jakiś creeper wlezie, to zabiję.
Siebie? Czy mnie?
Aha. Fuck, już tam jakiś szkielet spadł.
Ja kopię glowstone'a, za chwilę ci tam przyjdę na ratunek. Ale jestem niegrzeczny.
Ram dam dam dam. Ram dam dam dam.
Ło, laga miałem, ale przeżyłem.
Ram dam dam dam, ram dam dam, ram dam dam, ram dam dam. Fuck.
Z czego płaczesz?
Bo tam i tu, i tu, i tam, i tu.
Są creepery. Są creepery?
Nie, wszystko!
Na twojej wyspie?
No kurna. Jestem na moście.
Ło, szkielet mnie goni.
Fuck, nie mogę paść. Nie mogę paść, nie mogę paść, nie mogę paść, nie mogę paść.
Ja też nie mogę paść, mam 16 glowstone'a przy sobie.
Ej, jaki koks z tego creepera był i zniknął.
Jak po drodze będziesz widział tą taką kulę, wiesz jaką, to się zdziwisz.
Naraci.
Nie!
<laughs> Odgrodziłem się od tych gnojów.
Enderman! Demia.
<laughs> Masz pecha dzisiaj. A do mnie...
Ej, co to kurna jest?
Ja się boję, tam jest szkielet. Co ty zrobiłeś z tym drzewem? Nawet ja go dociąć do końca nie umiem.
No nie!
Ej, wiesz co, jeżeli teraz nam sadzonka nie wypadnie z tego drzewa, to jest po nas.
Wiesz co? Po nas będzie, jak ja nie zabiję tych gnoi. Odejść sobie stąd. Kysz. To będzie nudny przeze mnie odcinek, bo stoję w jednym miejscu i się patrzę.
Tam to tylko parę minut.
Gdzie jest ten zasrany księżyc? On dopiero wschodzi!
Wiesz co, on... Nie?
Tak?
Znaczy tak wschodzi, ale już jest gdzieś w połowie drogi.
Ale wschodzi! Jeszcze muzyczka mi leci. Dim, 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 dim.
Ja wyłączyłem praktycznie kompletnie muzykę. Bo była za głośno. A poza tym nie lubię tej muzyki minecraftowej, wolę sobie puszczać swoją.
Mam pomysł.
Dalej mi żadna sadzonka nie wypadła. Ej, no demia, ja chcę jabłca, a tutaj nawet sadzonki nie ma.
No jak ja z takimi lagami mam grać?
Aha, mam sadzonkę.
Fuck the system. Creeper i tak nie spadną przez dłuższy czas.
O! Wiesz, że creeper nie zniknął, no nie?
Wiem.
I teraz są trochę mądrzejsze.
Wiem.
Mają sztuczną inteligencję. To ja sobie pokopę kobla.
Ja im dam gnoi, zrzucę z tego. Będzie tyle. Cip, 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 cip. Tutaj, tutaj gnoję. Tu jestem.
A ja nam powiększę wyspę, co o tym myślisz?
Tak, ładne potwory. Ładne, ładnie, spadają, spadają.
Tą naszą główną...
Fuck! Demia! Demia! Co za mną? Co za mną? Nie za mną! Odejdź! Odejdź! Fuck! Fuck! Tak, to są kochane lagi. Treszczu.
No, czekaj.
Aj.
No już 84%. Co, zginąłeś? Nie. Żyjesz.
Nie! Ale są lagi, one się zdążyły zrespić. No ja.
No to biegnij tutaj. A nie, bo wiesz, że tutaj cię jeszcze po drodze czeka jeden szkielet. Ej, zniknął.
Kurna, wszystko!
Na moście cię wszystko czeka.
I nie tylko na się.
To leć na hardcora.
PS. Kripciu, chodź. No nie, mój łuk się poszedł srać.
No, ja ci go zepsułem. Znaczy, ja cię zrzuciłem. Ale tak naprawdę to ty się sam zrzuciłeś.
Zamknij pysk. Wkurzony jestem.
Dobra, już mamy tyle sadzonek, że będzie się dało.
Tego nie mogę spalić. Tego na pewno nie mogę. Ani tego. A, nie mogę nic stracić. Nie mogę paść.
No to pytanie, co ty masz przy sobie? Oprócz kilofa, a kamień.
Nasionka arbuza i nasionka dyni.
Skąd?
No jestem już na tej nowej wyspie, nie?
Idę do ciebie!
Fuck!
Ja cię uratuję. Czekaj.
Co za gnój? Co za gnój? Co za gnój?
Ja tam wszystko na siebie wezmę.
Co za gnój? Co za gnój? Co za gnój? Naraci. Co za gnój? Co za gnój? Aaaa!
Czekaj, ja to wszystko na siebie wezmę, ty się tam broń. Idę z kamiennym mieczem, wszystko inne odłożę. Sadzonkę też, bo jest ważna. <gasps> Jabłco! Też odłożę. Ej, czemu nie ma jednego jabłca? Zjadłby się? Były dwa i teraz są znowu...
Zjadłem, bo musiałem.
O, ty... Ja się rzuciłem przez przypadek.
Ja pierdolę.
Wiesz co, na moście są 3 creepery, więc mam lekko przesłane.
Wiesz co? Mam dwa serduszka.
Wiesz co, biegnę do ciebie. Wiesz co, przyjemnie by było, gdybyś mnie tepnął, to ja bym tam to wszystko wybił.
A, gówno, nie ma tepa. Fuck. Gdzie by się tu schować? Gdzie by się tu schować? Gdzie by, gdzie by, gdzie by, gdzie by?
Czemu creepery teraz są inteligentne? Nie lubię was.
Fuck.
Na ile hitów idzie kamienny creeper?
Na 1000!
Na 4. Mam przesłany szkielet. Ze szkieletem się nie da bić na takich mostach.
Widzę i mu spieprzasz. Zejdź tam na dół, zejdź po schodach, zejdź po schodach. On spadnie.
Bo on... Wow, teraz ja bym spadł.
Patrz no ja.
On przeżył.
Kurwa.
Ło, strzela do mnie!
<laughs>
Jaki Matrix!
Witaj.
Jaki ma go ja tutaj Matrixa robię. Spadaj! Ha!
Zabij gnoja. Oh yeah! Masz kości?
Jedną.
O.
I mam jedną strzałę, bo druga spadła.
Kurde.
Ten co ogląda, jak ja walczę tutaj o jego życie.
Creeper, ty się mi tu nie zbliżaj. Bo ja ciebie nie zabiję.
Tam są kolejne, wszystko tam jest.
No, mówiłem ci. Nawet Enderman tam zasrany jest. A ja mam jeszcze takie lagi, że...
Uhu! <laughs>
To było dobre.
Chodź tu! <laughs> Chodź!
Rozkop pod nim, rozkop pod nim!
Nie, bo wrócisz później.
No.
No nie! Ej, szkielet do mnie strzela!
Witaj.
Pitłem.
Eee, już jest dzień.
Czekajmy, aż to wszystko się spali.
Wiem. Gorzej z creeperami i z pająkami. Ale pająki nie biją.
Znaczy... W dzień niby nie biją, ale teraz niby są inteligentniejsze, no nie? A ja nie mam jak tam dojść. Ha! Sami się nawzajem szczepują!
I dobrze.
Wiesz co, będę hardcorem, popatrzy się na oczy Endermana, albo lepiej nie. O, zombie do mnie idzie. Jak miło. O, szkielet do mnie idzie, niemiło. A, popychają się gnoje. <laughs> Ej, czekaj, jak teraz strzeli ten szkielet, to strzeli w zombiego, no nie? O, właśnie.
Je, palą się.
A szkielet się nie chce palić! A, za ciemno jeszcze ma.
A na mnie idzie zombie.
No patrz, patrz, jak on się na mnie patrzy. Taki słodziak.
Patrz na tego zombiaka! Patrz go, patrz go.
<laughs> Zdąży się spalić.
Patrz go.
Oj, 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 oj. Ściep tego! Tak, dziękuję ci, szkielecie, ściepałeś creepera. Już zostały tylko te... Już zostały tylko z groźnych potworków został tylko Enderman i pająki.
A creeper nie?
Nie, spadł przed chwilą.
Ej, no.
Nie! Chciałem przeskoczyć. Nie mam kości.
I po nim.
No i po mnie, masz rację.
Kui, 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 kui. A tam nadal creeper siedzi. Dem.
Zbuduj ten most.
Ja.
Co?
Enderman.
No i co, spróbuj tam zbudować ten most.
Czekaj, bo się muszę mi życie załadować.
Ej, masz...
On się teleportował!
Powiadasz, że nie mamy wiatru? Pewnie do mnie. Nie, jest dzień. Endermany w dzień się teleportują. Ponoć. A jakby jeszcze padał deszcz, to by dodał.
O, dwie kości. O, strzała. O, pająk mnie nie bije. Nie pisz na mnie, gnoju.
No to zasuwaj tutaj.
Idę sobie powolutku, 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 idę sobie powolutku, powolutku, idę se. O.
Ja nam tutaj wyspę buduję. Zwiększam.
Idę sobie powolutku.
Masz dirta?
Mam dirta.
To daj mi trochę dirta.
Nie.
Do powiększenia wyspy daj dirta.
O co?
Mamy wiaderko, to prawda, to prawda. Tylko czy gdzieś była woda?
Tak. Daj mi wiadro.
To zapieprz.
A to...
Czekaj, wiesz co, ja użyję tej wody, a ty po tamtą.
Ej, łap to!
Złapałem. Ja użyję tej wody, a ty pójdziesz po tamtą, okej?
Nie. Dawaj, dawaj wiadro. Dawaj, gnoju.
Mogę najpierw? Dobra, masz. Ja przez ten czas przygotuję miejsce pod to. Pod tą farmę.
Aż kurna.
Co ty zrobił?
Ha. Wylałem wodę.
Co teraz mam ja? Masz ją wylać tam, gdzie była. Nie! Drzewo we mnie wrosło.
<laughs>
Znaczy prawie. Może być na niższym poziomie ten?
Ja chcę jedzenie.
No to będziesz miał jedzenie, jak uda mi się farmę zrobić.
Nie, bo ja zaraz będę miał jedzenie.
Ani się waż żrać tych jabłek.
Żadnych jabłek. Tak, tak.
Nie! Ha, przeżyłem.
Chyba powinniśmy kończyć odcinek.
Ale ze mnie boss. Mogę tylko zbudować farmę.
Mogesz.
Mogesz?
Mogesz.
Tworzysz nowe słownictwo.
No i co? I tak mogesz.
Ej, no człowieku, ja tutaj tej farmy nie zrobię, bo mi się spacja psuje trochę. A jak dednę z sakiem dirta, to nie będzie miło. Najwyżej podzielimy ten odcinek na dwa party.
No, najwyżej.
Albo nakręcimy całą serię i podzielimy ją na 20 partów.
Oh yeah.
Taki żarcik. Kosmonaucik.
Dawaj grzyby, dawaj grzyby gnoju, dawaj grzyby. Grzyby gnoju, dawaj. Dobra, ja muszę robić chwilę przerwy, zaraz wracam. Ja jestem też już z powrotem.
No to milutko.
Powiedziałem też, ponieważ... A zresztą mogę.
No, ponieważ treszczu trochę wcześniej zaczął.
Tak. Oż ty w mordę.
Okej. Widziałeś naszą podniebną farmę?
Nie.
Tak będziesz miał czas, to obejrz.
Nie.
O, ty.
A zresztą.
Weź mączkę kostną.
Tylko oczywiście nic nie mówcie Treszczowi. Ono niczym nie. <laughs>
Czemu nie zniknęło jabłko? No to dobrze.
To jest kolejna grzybnia. Zaraz.
On grzyby robi wielkie?
Nie. No to też zrobiłem.
Czyli tak.
Ale nie o to mi chodziło, z tym nie mówcie treszczowi.
Będziesz doił krowy.
Nie.
O.
Nie ma krowy, krów, tych.
Ej, za głośno coś. <gasps> Krowa!
Zespiła się tam?
No.
O! Czekaj, zagospodaruję to na melony.
Ale.
Miałem 7 mączki kostnej, ale zużyłem tylko 6. Żeby te strągi melonów zrobić na fulla. A mój brat ogląda Minecraft Polska. Pewnie chce się dowiedzieć, co jest nowego w Minecrafcie 1.2.2. 1.2.
Fuck!
Sorry, 1.2.3. Spadasz?
Z wiadrem.
Fuck. Fuck you.
Fuck, znowu spadam.
No to poczekaj, aż się tu zespisz. W końcu się tu zespisz.
No nie zrespię się, teleportuję.
O, to czekaj, okej. TP. Tyle kosky?
Jak ci powiem? Nie, kosky też.
Kosky.
<laughs>
K. Treszczu.
Jak ci powiem? Już!
No, spadłeś z góry. <laughs> Nie, to przynajmniej tak wygląda. <gasps>
Melon!
Ha!
Ładna farma.
Podoba ci się. Ło, też miałeś takie lagi?
Nie.
Ło, ściepałeś mnie, idioto, na strąg tego melona.
No, zbieraj.
Jakim cudem on tu stoi jeszcze?
Hop, hyc, hop, hyc, hop, hyc. Biegnij tam, trzeba ocalić krowę.
Sprawdzę tylko coś. Pierwszy odcinek, 99% przesyłania. Tak, już tylko przekonwertuje się i będzie idealnie. Ej, tu jest nowe drzewo. A no tak, ja je posadziłem.
Hop.
Ej, my mieliśmy kończyć!
Wiem.
<laughs> Idziesz tylko krowę ocalić.
To rzeczywiście będzie na dwa party. A więc to jest drugi part.
To ja też idę krowę.
<laughs>
Prawdopodobnie. Nawet nie będzie przejścia pomiędzy partami u mnie. Nie wiem, czy ja po prostu nie skleję Camtasią dwóch filmików, to wtedy powinno być lepiej. Wtedy nie powinno być takich problemów. A jeżeli wiecie, skąd mogą się brać problemy z tym, że jeżeli mamy 20-minutowe filmiki, to, że tak powiem, po około 10 minutach się przestają konwertować, nie sklejają się. Jest sam dźwięk.
Uratowałem cię, krowo! Uratowałem cię! Tak, dobra krowa. To jest wungiel. Dobrze, że prawie nic potrzebnego nie miałem.
Padłem do zagrody dla krowy. Wyszedłem z niej. Ta krowa stoi na zagrodzie.
Jakie głupie!
O, spadła. Ej, to wiesz co, może... Chodź, skończysz tutaj. Na tej wyspie skończymy, bo jest całkiem ładna. Na tym drzewie.
Gdzie?
To!
Nie widzę cię.
A więc to jest koniec naszego trzeciego odcinka.
Oh yeah! Jakiego trzeciego?
Dziom, dziom, dziom.
Drugiego.
No to będzie trzeci.
A dobra, dobra, trzeci.
No.
Racja! A więc nara wam!
Narku.